Siema, jestem Ola Bovska i na tym kanale będę uczyć się nowych rzeczy.
Jest ci niedobrze?
Trochę. A dzisiaj ze mną jest Iga Krzywa Kreska Tatuaże, która będzie uczyła mnie tatuować. Ja jestem profesjonalna. <laughs> To był mój projekt i on dokładnie tak miał wyglądać. No i zobaczymy, mam nadzieję, że będę na tyle super, że ją wygryzę z branży. A tak naprawdę to nie, po prostu mam nadzieję, że będę na tyle w stanie zrobić w miarę prostą kreskę, że będę w stanie zrobić sobie sama tatuaż, ale to zobaczymy, bo jak się okaże, że jestem w tym beznadziejna, to chyba nie chcę siebie krzywdzić i nie chcę psuć twojej pracy, którą robimy tutaj od roku.
<laughs> Czy ty pamiętasz, co ja robiłam, jak przychodziłaś do mnie na tatuaże? Czy w ogóle obserwowałaś, co ja robię?
Mówiłaś, że pięknie wyglądam, cieszysz się, że mnie widzisz.
Proszę.
Tak było? <laughs> Nie ściemniam. Nie no, ja Ci wysyłałam zazwyczaj pomysł, który Ty przerabiałaś po swojemu. Poprawiałyśmy ewentualnie jakieś takie szczególiki. Potem przekładałaś to na kalkę.
Dokładnie. Ja Ci przygotowałam kalkę.
Co tu wytatuowałam?
Zróbmy to. Masz ADHD, zróbmy to, co Ci szkodzi.
Zrobię to dzisiaj, a jutro <laughs> będę najgorsze. Nie będę tego żałować po 2 minutach.
Daj spokój. Przygotowałam Ci igły, przygotowałam Ci kalkę, przygotowałam Ci maszynkę, przygotowałam Ci rękawiczki, mydełko z wodą, ręcznik, detol i spray do skóry, żeby udawać, że jesteśmy profesjonalne. Zakłada Pani rękawiczki. Mamy 3 rodzaje igły.
Mnie pokonuje to już, wiesz? <laughs> Ile to widzę.
To jest dobry start. Mamy 3 siódemki, więc czy to jest dobry znak, że będziesz super tatuatorką?
No.
Musisz w siebie uwierzyć. Jeśli ty tego nie zrobisz, to nie znajdziesz miejsca, gdzie jeszcze będziesz szczęśliwa.
I teraz jak myślisz? Psikamy którym? Tu masz napis lekki zmyty. <laughs> Może się doczytasz? Dobra.
Uważam, że ona jest cudowna i chciałabym jej przepisać moje studio tatuażu.
Mieszkanie i psa. Udawajmy, że masz klienta. Psikasz, tak, psikasz sobie.
To jest do skóry, tak? Dużo, mało, wysoko, nisko, tak?
Raz sobie psiknij tak z bliska sobie, tak właśnie, tak sobie. No, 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 no. No rób to.
I tak jedna seria, duża, duża.
Dawaj, psikaj, dawaj, dawaj. Jeszcze, jeszcze, dobra, już. Przemywasz sobie. Weź sobie tą ciemną butelkę.
Co to?
Detol. To jest płyn.
Alkohol?
Tak. Chcesz spróbować? Wszystko jest z alkoholem. Pachnie lawendą.
O Jezus, myślę, że miałabym potem super noc. No i tu?
Psikasz sobie? Tak.
Raz?
No tak o. Niech to sobie tak... Dobra. Ponieważ nie jest to skóra prawdziwa, tylko guma, więc to nam się jakoś super nie wchłonie. Więc ja sobie to teraz rozsmaruję, bo jak damy na to teraz kalkę, to ona się cała rozmyje.
Jest najgorszy moment, bo zawsze jest, wiesz, za wysoko, za nisko.
Odbijaj.
Ale mi się...
Ręce trzęsą. Dobra, dawaj, zamknij oczy i będzie ok.
Gdzie pani by chciała tatuaż? W którym miejscu? Na przedramieniu, na nodze, na tyłku?
Na nodze poproszę na udzie jakieś 4 cm powyżej kolana po lewej stronie.
Jezus Maria!
Dokładnie. Wow, no. Teraz zobaczymy, co z tego wyjdzie.
A tam taki 3D, to był specjalny.
Ciśniemy troszkę tą...
Trochę jak ten, jak się robi tatuaże z gum do żucia.
Tak, tak.
Tutaj już widzę, że zjebały się, ale dobrze, damy radę. Będziemy chciały robić tą kreskę prostą, to której byś użyła.
Na pewno nie tej, bo ta jest do wypełniania.
No. Jak myślisz, czym się różni RS-ka od RL-ki?
Jest mniejsza SK.
SK jest większa. Jest 6.
Ale to jest nielogiczne.
No bo
<laughs> Sorry, ale to jest nielogiczne.
Dobra, wiem, o co Ci chodzi. SK generalnie ma szerzej rozsadzone igiełki.
No to będziemy używać, tak?
Nie, bo to jest RL-ka. Patrz, nawet jak sobie wyciągniesz tutaj igiełkę, RL-ka jest mniejsza, RS-ka jest większa.
No czyli L-ka jest mniejsza. A używamy większej?
A używamy teraz większej do konturu tutaj.
A mniejszej do... A szczegółówki, o.
A my tak, na przykład zrobimy sobie mniejszą, ewentualnie tą kreseczkę w środku listka. Wsadź kadricz i tak przekręć. O, trzymaj. Widzimy igiełkę, ale ona jest nie za mocno wysunięta, więc żebyś widziała ją bardziej.
I ty mi to wkładasz w rękę?
Widzisz? Trzymaj sobie maszynę, złap ją tak, jak Ci jest wygodnie. Jakbyś miała coś napisać sobie. Najlepiej by było, jakbyś robiła to pod kątem.
Kąt 43 stopnie.
Tak. Najlepiej, żeby ona była na wprost. Ale robisz to pierwszy raz i trzymasz pierwszy raz maszynkę, więc zróbmy tak, żeby było Ci wygodniej. Obczaj sobie po prostu, jak się nią pracuje. <laughs> Się ręka trzęsie.
<laughs> To trochę potrwa.
Dobra. Ale powiem Ci, stara, że nie jest najgorzej. Nawet jak na taką trzęsącą się rękę, jakbyś miała delirę, bo byś chlała przez poprzedni tydzień.
No bo tu się trzęsie. Kiedyś zaczęła twoja przygoda z tatuażem?
Bardzo wcześnie, bo byłam dzieciakiem. Brat mojej mamy miał dziary. Strasznie mi się to podobało. Jako nastolatka kolekcjonowałam magazyny tatuatorskie. Zawsze byłam zafascynowana i laskami, które, wiesz, są całe potatuowane, i artystami, którzy byli pokazywani w tych magazynach. I generalnie to środowisko było przez długi czas mocno męskie. Przyszedł taki moment w moim życiu, że skończyłam lat 15. Poznałam osoby, które też się uczyły tatuować. Po raz pierwszy poszłam na nielegalne wakacje, nie wakacje, tylko na wagary. I trafiłam do ziomka na kanapę i tak powstał mój pierwszy tatuaż. No i później jakoś tak się potoczyło, no, że wiesz, zaczęłam poznawać osoby, które tatuowały. Chodziłam do różnych studiów tatuażu. Przesiadywałam tam. Miałam też chłopaka swojego pierwszego z tego środowiska. No i zaczęłam się tak pokątnie tatuować.
Pokaż swój pierwszy tatuaż.
Nie mogę, bo jest w takim miejscu, że nie mogę go pokazać, bo ci zbanują YouTube'a.
Rewir.
Tam, gdzie słońce nie dochodzi. Jak się spotykaliśmy po pracy chłopaków, to sobie też robiliśmy czasami głupie tatuaże i no i tak się w sumie zaczęła moja przygoda. Moment.
Który tatuaż zrobiłaś sama?
Na nodze tutaj mamy.
To?
Tak. No to jest symbol wegan anarchii, jak byłam jeszcze zbuntowaną nastolatką.
Mhm.
Jeszcze proce.
Mhm.
Cudownie, <laughs> Ola, ja tu widzę, że awans dostaniesz.
Ma się ten wrodzony talent. Chcę powiedzieć, że jestem z tego dumna.
Da się położyć. Jest bardzo pięknie. Nie, serio? Jest okejka.
Czy żeby zostać tatuatorem trzeba coś skończyć? Czy wiesz...
Ze sobą.
<laughs> Swoimi marzeniami na lepsze jutro. No wiesz, jeżeli chcesz tatuować, no to fajnie by było, gdybyś potrafiła rysować, miała wyobraźnię, miała też jakiegoś skilla po prostu w ręce, no bo rysujesz jednak, nie? Na czyjejś skórze, tworzysz coś na czyjejś skórze, więc możesz się nauczyć robić proste kreski, ale jeżeli chodzi o tworzenie dziar, to fajnie mieć wyobraźnię przestrzenną, żeby widzieć, gdzie dany wzór może fajnie wyglądać, gdzie może nie fajnie wyglądać, jaki wzór, jaki kształt do danego miejsca, żeby wiesz, jakby to fajnie wszystko anatomicznie też wyglądało.
Mhm.
Strasznie poważne pytania zadajesz. Myślałam, że będziemy gadać, nie wiem, tatuowałam kiedyś komuś penisa albo coś.
Zaraz będziemy, zaraz będziemy. A tatuowałaś? A czekałaś na to pytanie.
Nie.
Ja widzę, nie? To było takie, co ja jej powiem na tym odcinku i przed snem sobie ułożyłam, czy tatuowałam penisa, odbyt.
Komuś penisa tak, w sensie tatuowałam kiedyś kumpelę i to tak jakoś wyszło, że wyszła to, no, to zaraz dojdziemy do różnych historii.
A kumpela miała penisa? A jej penisa! Czekaj, okej, dobra. No.
Ona wyszła ode mnie z wytatuowanym penisem, a tak miałam kilka odważnych propozycji od odważnych panów, ale żaden się nie ziścił plan, bo chłopy penia.
Jeżeli tatuujesz penisa, to on musi być w zwodzie.
No fajnie by było, ale no wiadomo też jak bywa. Jak pytałam kolegi, który dziara, no to mi tłumaczył, że to trzeba, wiesz, bierzesz sobie ręcznika papierowego, zabezpieczasz, naciągasz, no i jest jazda.
Mhm.
I robisz różne rzeczy, które tam chłop chce, ale no jakby <laughs> miałam parę propozycji, ale to jakby nie doszło do skutku, a byłabym ciekawa i myślę, że mogłabym się tego podjąć, tylko chyba byłoby mi wygodniej, gdyby to była osoba, którą znam, niż jakaś obca osoba.
Moja ulubiona grupa na Facebooku to są i Janusze tatuażu.
A raz byłam na Januszach tatuażów, w sensie moja dziara.
Tak?
Koleżanka, bo nie potrafię rozróżniać lewej od prawej. I kumpela mi zrobiła na palcach napis lewa i prawa, tak żebym pamiętała, która to która i tak nie pamiętam. No i jakby tam to wylądowało.
Pokażesz go?
Później Wam pokażę, jak zdejmę rękawiczki.
Skończyłam tatuować moje przepiękne XD. Tutaj zrobiłam jeszcze bardzo prostą linię. Także przechodzimy do Twojego wzoru i mam taki pomysł, żebym ja zrobiła pół, Ty zrobisz pół i zobaczymy, komu pójdzie <laughs> lepiej.
Dobra. Trochę będzie przypał, jak wyjdzie Ci lepiej niż na przykład mnie.
Obstawiam, że... Bo to na pewno się wydarzy. Od czego zacząć?
Od kółka. No dobra.
Tu mi wyszło, tu nie wyszło.
Każdy ma swój styl, dobrze, dobrze.
A. Wiesz, jak to wygląda? Jak beauty blender.
Dokładnie.
Najśmieszniejsza historia z tatuowania.
<laughs> Poznałam Ciebie. <laughs>
Ha, ha, ha. <laughs> A najgorsza historia?
Miałam raz taką sytuację, że przyszła do mnie dziewczyna na dziarkę, ona była w miarę spora. Robiłyśmy słoniki. Otworzyła się w trakcie pracy i też powiedziała, że niedawno jej zmarła matka i to jest taka, wiesz, symbol po prostu jej i jej mamy. To była taka chyba mocno świeża, świeża akcja.
Smutne takie, no.
A też miałam, wiesz, miałam smutne historie, jak robiłam akcję zakrywania blizn i wtedy też przychodziło do mnie sporo osób, opowieści typu, nie wiem, gwałt i przez to, wiesz, samookaleczanie się i teraz zakrywanie tych blizn, żeby no jakby sobie nie przypominać jakichś takich niezbyt przyjemnych. Ciebie co skłoniło, że się zaczęłaś dzierać?
Szczerze?
Mhm.
Pierwszy tatuaż to ja mam nad kostką i jest to Hogwart, bo jestem Potterheadem i to jest w ogóle realistyczny <laughs> Hogwart.
A wiem, pamiętam, bo pokazywałaś. Mhm.
I ja w ogóle jestem takim people pleaserem, że ja chciałam zrobić sobie po prostu taką linię Hogwartu.
Widziałam.
I ja już miałam zaplanowany ten tatuaż od 5 lat, po prostu, że jak skończę 18, to go zrobię. Finalnie zrobiłam go chyba jak miałam 20 albo 21 lat i poszłam do tatuatorki i powiedziałam, że chcę taki kontur mieć tylko i ona do mnie powiedziała, a nie woli, żeby to było realistyczne? I ja mówię, nie, chyba chcę kontur. Ona mówi, realizm będzie wyglądał lepiej. I powiedziałam, okej.
I masz Hogwart na połowę łydki w realizm.
<laughs> I mam realizm. Tak, dokładnie, dokładnie tak.
Ale to się też zdarza. Ja też mam takie historie, że przychodziłam z totalnie z innym pomysłem, a wychodziłam z totalnie inną rzeczą w innym miejscu. To jest normalna akcja.
Zaczęłam robić te tatuaże, no po pierwsze miałam trochę depresję i chciałam sobie doładować dopaminę. Nie róbcie tak, nie robi się tatuaży w depresji.
Ale jest to częste, ja to często spotykam.
To jest tak, pierwszy tatuaż, myślisz o tym 5 lat, 6 lat, nie możesz się zdecydować, wszystko sprawdzasz, no chociaż tak jak ja, możesz się dać namówić po prostu tatuatorce.
Tak.
A już kolejne to ja miałam takie, o to mi się podoba, w sumie zrobiłabym sobie look at this. I teraz zobaczymy, to będzie tak, moje, ja to robiłam 10 <laughs> minut, tymczasem Iga. Ale twoje jest jakaś bardziej wyraźna. Nie tak, no ale uważam, że tatuaże są jakąś tam formą wyrażania siebie. I też mnie zastanawia to, jak właśnie ludzie mówią, o Boże, a jak będziesz wyglądała w tym na starość? No, tak jak teraz tego będę stara. <laughs> Jakby nic się nie zmieni, nie?
Ale to jest nawet spoko, bo nie będzie ci widać na przykład jak się bardziej potatujesz, to nie będzie ci widać plam starczych, też zmarszczki jakoś, no nie wiem, no zależy jak się tatuujesz. Fakt jest taki, że trzeba brać pod uwagę to, jakie wzory sobie tatuujemy.
Widziałam na TikToku, że jest jedna dziewczyna, nie wiem czy widziałaś to, która wytatuowała sobie Jezusa, który pali szluga i <laughs> trzyma perłę chyba, czy browar jakiś.
<laughs>
I ona właśnie teraz usuwa ten tatuaż.
No, też trzeba się zastanowić, co się tatuuje i gdzie się tatuuje.
Tak samo Wersow Teraz usuwa, nie? Ona usuwa teraz wszystkie tatuaże, bo robiła, nie wiem, na hypie, w sensie, że wszyscy robili, więc ona też sobie zrobiła i teraz zaczyna usuwać.
Ale wiesz co, ja też zauważyłam, był taki moment faktycznie, że strasznie dużo młodych osób przychodziło na dziarę i tak jakby sobie nie zdawało sprawy z tego, że to jest na zawsze.
Jesteś team usuwanie czy team cover?
Zależy co. To jest tak, może można coś skowerować, ale nie zawsze da się tak, jakbyś na przykład chciała, więc cover zazwyczaj powinien, no jest cięższym tatuażem, no bo trzeba coś przykryć czymś, więc tak jakbyś chciała się schować teraz za statywem, wiesz o co chodzi?
Mhm.
No nie schowasz się, więc jak masz tatuaż, to trzeba zrobić coś...
Mówisz, że jestem gruba?
Nie, mówię po prostu, że... Tak. <laughs> Mówię po prostu, że jak chcesz coś przykryć, to musisz to przykryć mimo wszystko większym.
Co myślisz o matching tatuażach?
Spoko, w sensie dla mnie luz. Ja też nie jest, wiesz, no przez to, że ja jestem mocno już potatuowana, więc jakbym sobie zrobiła jakąś małą pierdółkę, to mi to nie robi.
No tak.
Nie? Jeżeli jesteś czysta i zrobisz sobie coś z kimś i to nie pyknie, no to też trzeba się zastanowić, co to za wzór, wiesz.
Bo Marty Renty chyba miała tatuaż, nie wiem, czy oglądałaś Love Never Lies?
To nie oglądam.
<laughs> No i ona, wydaje mi się, że z tym Grześkiem mieli matching tatuaże i teraz widziałam, że ona usuwa ten tatuaż, mimo że... Bo dla mnie na przykład jeszcze to jest logiczne, rozstajecie się i masz, nie wiem, wytatuowane imię właśnie tej drugiej połówki albo coś takiego, co mocno się z nią kojarzy. Natomiast oni mieli namalowanego takiego człowieczka z chmurą zamiast głowy i każdy odręcznie napisał sobie ty.
Aha.
W sensie on jej, ona mu.
Okej, no. Ja mam dziary zrobione też z moim byłym i też nawzajem się tatuowaliśmy, robiliśmy jakieś takie, wiesz, pierdółki. Ale to też się zostawiał, no bo w sumie dla mnie to też jest taka historia. Wspomnienie jakieś takie. Trzeba się mocno zastanowić. No i jednak to jest ciało i to jest coś w teorii na zawsze. No jest to odpowiedzialna decyzja na maksa.
Zgadzam się z tym, nie róbcie. Chyba że macie ADHD, wtedy idźcie się zdiagnozować i...
<laughs> No wtedy róbcie. No wtedy róbcie, ale wtedy wiecie, że...
Ale wiecie co? Poszłam na diagnozę ADHD. I ja byłam na trzecim... Na pierwsze spotkanie tej diagnozy ADHD poszłam po tym, jak ty mi zrobiłaś tatuaż.
No. Ale my o tym gadałyśmy, że no bo mam ADHD, bo obudziłam się rano i muszę mieć tatuaż.
Tak, ale chodzi mi o to, że ja przyszłam i pan do mnie mówi, czy robię jakieś impulsywne rzeczy.
Nie.
I ja tak mówię, wie pan co, wytatuowałam sobie dzisiaj dinozaura, w którego stronę leci kometa. I pan się tak na mnie spojrzał i stwierdził pewnie, pana, ale już zapłaciła za 4 spotkania, więc musimy przejść przez 4. Ja to pokoloruję, musicie mi uwierzyć, że zrobię to ja. Pokażemy wam efekt końcowy. No i zabieramy się za prawdziwe dziaranie.
Ten chłop za kamerą to on jeszcze nie wie, co go czeka.
No i oni się ze mnie śmieją, że ponoć wyglądam, jakbym wyszła z kopalni.
Z kopalni wyszłaś, no zobacz, no, cała jesteś w węglu.
A ja ciężko Tak to się prezentuje. Tutaj Iga, tutaj ja. Przechodzimy do dziarania. Pewnie myśleliście, że zrobię dziarę w jakimś niewidocznym miejscu. Nie! <laughs> Idziemy po całości i zrobię tutaj.
A.
Zaprojektowałam sobie coś takiego.
Przygotować skórę. Jak Cię zdezynfekowałam, to dajemy Ci teraz ten detol. I co? Odbijamy sobie...
Ale to będzie... A, nic.
Co? No dobra, to co? Bierzemy sobie igłę.
Startujemy?
Jak ci się trzęsie ręką.
O Jezus, dobra.
Ola, jedną kreskę.
Tylko, że mi się trzęsie. Czy to słabo?
Słabo.
Wydaje mi się, że jest ta kreska, ale słabo.
No nie wbiłeś.
<laughs> Teraz git? Starczy, myślisz? Czy wybiję jeszcze?
Tak.
Czy poprawiłabyś coś? Ja jestem profesjonalna. <laughs> Jak ty robisz, żeby się nie śmiać?
Jest bardzo dobrze, Olu.
To był mój projekt i on dokładnie tak miał wyglądać.
Okay, let's go.
To jest stresujące jeszcze bardziej robić komuś, bo się boję, żeby mu nie zrobić krzywdy. Jak oceniasz moje umiejętności?
Oddaj fartucha. Ogólnie jestem z ciebie zadowolona, stara, bo
To brzmi jak takie, jaki był ten chłopak sympatyczny.
jesteś zabawna i całkiem ładna.
No dobra, dzięki. Jeżeli chcecie wpaść na super dziarkę, to obczajcie sobie profile. Igi robi naprawdę super robotę. W sumie to tyle, no nieważne, na razie, pa. <laughs>